W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali, a my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóry z na, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czy Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zmierzali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej, lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb. Odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba.
Policzyłem. Jest nas tutaj nieco ponad siedemdziesiąt osób, więc biorąc pod uwagę pierwsze czytanie, którym Pan nas dzisiaj karmi, którym Pan do nas dzisiaj mówi, wynikałoby z tego, że przynajmniej trzydzieści pięć następnych osób jeszcze dziś powinno usłyszeć: spójrz na nas. Zobacz w nas zmartwychwstałego Jezusa, który Ciebie uzdrawia, który Ciebie dotyka, któremu nie jest obojętne Twoje kalectwo, Twoja bieda, Twoja nędza. Niektórzy z nas tu obecnych mają prościej. Państwo N, państwo Z, państwo Z, państwo L, państwo W. Ci żyjący w małżeństwach, oni nie muszą szukać tej drugiej osoby, z którą mają pójść do tego kogoś następnego i powiedzieć mu: spójrz na nas. My z księdzem Markiem, żyjący pojedynczo i, i pozostali tutaj, potrzebujemy się rozejrzeć za tą drugą osobą do pary, z którą powiemy komuś następnemu jeszcze dziś: spójrz na nas. Jezus zmartwychwstały, Jezus żywy, Jezus naprawdę obecny wśród ludzi. Przychodzi dzisiaj do Ciebie przez nas, którzy uczestniczyliśmy w Eucharystii, którzy słuchaliśmy Jego słowa, którzy Go spożyliśmy w Eucharystii. Ten Jezus, Jemu nie jest obojętna Twoja bieda, Twoje kalectwo, Twoja nędza. Ale jak weźmiemy pod uwagę przelicznik Ewangelii, to z przelicznika Ewangelii wynikałoby, że sto czterdzieści następnych osób powinno dzisiaj doświadczyć tego, że ktoś do nich dołącza w drodze. Tam, gdzie przeżywają, mówimy kolokwialnie, wałkują to, czego doświadczyli, to, czym się martwią, to, co ich dotknęło, to, co przeorało ich życie, jak tych dwóch uciekających z Jerozolimy. sto czterdzieści następnych osób, których nie ma dzisiaj na tej liturgii, powinno przez nas, przez każde z nas tu obecnych, którzy słuchamy słowa żyjącego Jezusa, którzy będziemy Go spożywali w Eucharystii, którzy otrzymamy Jego błogosławieństwo. sto czterdzieści następnych osób powinno dzisiaj jeszcze, po południu, wieczorem, jak ci dwaj, doświadczyć tego, że ktoś dołącza do nich w drodze i obchodzi go to, o czym rozmawiają, obchodzi go to, co przeżywają, to, co ich martwi, to, co ich przerasta.
Może to potrzebujemy najbardziej przyswoić ze świąt wielkanocnych, że ten, w którego zostaliśmy zanurzeni we chrzcie, ten, w którego się ubraliśmy, ten, który nas ciągle karmi, chce przez nas być obecny w tym świecie, chce dzisiaj dołączyć w drodze do jakichś uczniów uciekających do Emaus, którzy niewiele pojmują, którzy nie, nic nie rozumieją, którzy ciągle żyją tym, co im się wydawało, co oni sobie planowali, na co liczyli. Przez kogo dzisiaj Jezus będzie mógł, znaczy inaczej, do kogo będzie mógł dzisiaj Jezus dołączyć przeze mnie? Wrócę do domu, wrócę do moich bliskich, rodziców, małżonka, małżonki, rodzeństwa, współbrata, znajomego, znajomych, sąsiada. Do kogo Jezus chce dzisiaj przeze mnie dołączyć? Korepetytor. Tak ładnie pisał o nim ksiądz Janusz Pasierb. Jak korepetytor nieznużenie wykładał im pisma jeszcze raz od początku. Dziś po południu, jeszcze raz od początku, w drodze jak zawsze, naprawdę dalej idący, nieznajomy, cierpliwy, bliski. Gdy świat się zmierzcha, to ciepło w sercu. Ciepło w czyim sercu? Obudzi dzisiaj obecność Jezusa przyniesiona przeze mnie. Obecność Jezusa, która dołączy do czyjejś samotności w Jego drodze ucieczki z Jerozolimy. W Jego drodze, w której rozgryza na miazgę swoje rozczarowania, swoje niespełnione nadzieje, swoje frustracje. Do kogo Jezus we mnie, w Tobie chce dzisiaj dołączyć? Bo chce. Niestrudzony korepetytor.